Siema, bakteria, PiknikTV. Zapraszam Was na kibolskie relacje z niższych lig. W tym wydaniu zobaczycie m.in.
Inwazja na Bielsko. 105. urodziny Polonii. Raków w Opolu.
Zapraszam na piknik!
Torcida mocno zmobilizowała się na ten wyjazd i przeprowadziła inwazję na Bielsko. Na trybunach zameldowało się 1700 górników, w tym 56 głów z GKS-u Katowice, 37-osobowa delegacja Rowu Rybnik, 4 kibiców Hajduka Split i jeden fan Wisłoki Dębica. Goście wywiesili na płotach sporo flag, a wśród nich jedną należącą jeszcze niedawno do kiboli Piasta, Szlachta Gliwic. Gospodarze w porównaniu z ekipą przyjezdnych utworzyli skromny młyn i prowadzili doping na miarę swoich możliwości. Kibole Kotwicy wybrali się do stolicy w 71 głów pociągiem rejsowym. W sektorze gości przy Konwiktorskiej rozwiesili dwa płótna oraz prowadzili doping przez większość meczu. Z fanami Kotwicy obecnych było tego dnia 26 osób z Pogoni Szczecin. Fani czarnych koszul obchodzili na tym meczu 105. urodziny swojego klubu. Podczas meczu zaprezentowali oprawę składającą się z dużej wiszącej sektorówki oraz transparentu z hasłem „Pamiętaj o przyszłości, żyj teraźniejszością, myśl o przyszłości”. Później przyszła kolej na kolejną choreografię. Na sektorze pojawiła się mniejsza sektorówka Ultras Enigma, do której na płocie zawisł trans z hasłem „Atmosfera jest gorąca, podgrzewamy ją do końca”. Do całości odpalono sporą ilość pirotechniki. Pomeczowe świętowanie poloniści kontynuowali w okolicach Mostu Poniatowskiego, gdzie nad brzeg Wisły dotarło pochodem jakieś 300 osób, które przy 105 odpalonych racach rozwinęły transparent. Cała Polska niech usłyszy, Polonia najstarszy klub stolicy.
Sektor gości na opolskim obiekcie zapełniło 411 sympatyków Rakowa. Klatka została dobrze obwieszona płótnami częstochowskiego klubu, a jego kibole prowadzili solidny doping przez całe 90 minut. Medalików wspierało tego dnia 70 chemików z flagą, którzy przed meczem wjechali gospodarzom pod kasy. Chemik parę dni przed tym meczem puścił w obieg info, że leci do Opola pociągiem, dzięki czemu w tym dniu pod dworcem znalazło się pełno zdziwionej psiarni. Udało im się dojechać bez zbędnego balastu do samego Opola i na godzinę przed meczem byli już pod kasami gospodarzy. Spod stadionu wybiegł komitet powitalny. Starcie zostało nierozstrzygnięte przez interwencję smutnych panów, ale akcja z obu stron honorowa. Kibole Odry uformowali liczny młyn, który wspierał swoich kopaczy przez cały mecz. Ultrasi zaprezentowali sektorówkę z hasłem „Gdy twym celem mistrzostwo, idź do celu drogą prostą” oraz transparent z herbami Odry, Opola oraz grup kibicowskich OKS-u. Z gospodarzami obecni byli fani Zagłębia i Polonii Bytom. Z racji tego, że obydwie ekipy łączy sztama, to przedstawiciele Górnika zasiedli wraz z fanatykami Chełmianki w ich młynie. Zgodowicze prowadzili przeplatany doping dla obydwu drużyn, a na płocie zawisł transparent Chełmianka Górnik, do którego zaprezentowano herby obydwu klubów w postaci sektorówek. Całość uzupełniły świece dymne. Delegacja z Grodu Dzika szacowana jest na 120 osób.
Zwracam się z prośbą do kibiców o nieużywanie środków pirotechnicznych na stadionie w Chełmie.
Kibice Pogoni Staszów na derby do Sandomierza wybrali się w 40 osób. Mieli ze sobą dwie flagi i transparent z pozdrowieniami do więzienia. Sandomierzanie zebrali się tego dnia w około 300-osobowym młynie. Wraz z nimi obecna była 70-osobowa delegacja Siarki, 6 głów z GKS-u Bełchatów oraz gościnnie Wisłoka Dębica w 9 osób. W drugiej odsłonie meczu ultrasi Wisły rozwinęli oprawę z przekazem dla gości oraz mundurowych. Ustawcie kamery, włączcie aparaty, patrzcie kurwy jak się bawią wariaty, a na transparencie jebać Pogoń. Po zwinięciu sektorówki gospodarze odpalili pirotechnikę w towarzystwie transparentów JP.
W Stalowej Woli stawiła się skromna grupa Polonii Bytom z jedną flagą. Ultrasi Stalówki zaprezentowali na tym meczu choreografię w starym stylu. Swój show zaczęli od baloników, po których wjechała sektorówka herb, a następnie konfetti, flagi na kijach i styropianowy napis Stalówka Old School. Ostatnim elementem były odpalone świece dymne i stroboskopy. Kibice Wisłoki w dzisiejszym meczu zaprezentowali oprawę składającą się z transparentów w fanklubach Siła, flagowiska oraz pirotechniki. Ponadto gospodarze rozwinęli na swojej trybunie zdobytą wraz z ekipą Siarki Tarnobrzeg sektorówkę Stali Mielec. Płótno wpadło w ręce SWH tydzień wcześniej. Koalicja trafiła stalowców jadących do Dębicy.
W tym wydaniu to już wszystko. Jeśli nie widzieliście jeszcze relacji z Ekstraklasy, to wbijajcie na nasz kanał. Pamiętajcie też o subskrypcji. Oglądajcie Piknik TV.